Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Znowu dawno mnie nie było, tak wiem, ale jakoś tak wychodzi, nie wiem, ostatnio e, jakoś e, ta inna, nowa taka rzeczywistość z dwójką dzieci trochę e, za bardzo mnie pochłania i zostaje mi mało czasu dla siebie. E, teraz jeszcze póki pamiętam, chciałabym Was zapytać, czy macie może jakieś do mnie pytania, bo jedna z Was ostatnio e, zaproponowała, żebym nagrała taki Q and A, że miałaby kilka pytań do mnie, mm, a ja nie wiem, czy tych pytań byłoby więcej, także jeśli ktoś jest chętny właśnie na taki film i ma do mnie jakieś pytania, e, to proszę piszcie teraz właśnie w komentarzach albo gdzieś na Instagramie. E, ja go cały czas gdzieś podaję, także na pewno mm, jego nazwę e, gdzieś tutaj macie. I e, nagrałabym taki film, nie wiem, spisałabym sobie może te pytania i jeśli byłoby ich e, na tyle, żeby był z tego film, to ja bardzo chętnie bym taki e, nagrała. A ja teraz szybko zbieram się z Wiktorią do lekarza, jest godzina dziewiąta trzydzieści, mamy na dziesiątą, także idę, um, idę ją chyba przebrać tak naprawdę, bo nie wiem, e, ja też byłam w jakimś takim sweterku cienkim, ale sweterku zrobiło mi się mega gorąco, przebrałam się w taką krótką bluzkę, także e, idę zaraz zobaczyć, czy Wiktorii też nie jest gorąco, bo też jej założyłam bluzę, a jakoś tak nie wiem, czy w domu się zrobiło jakoś tak duszno, czy ogólnie jest gorąco, bo mam wrażenie, że za ciepło i ja siebie ubrałam i też ją. E, także idę e, to wszystko ogarnąć i zbieram się szybko do lekarza. Skakuj. <laughs> Pomóc ci? Mogę ja?
No.
Hop. Ojej, mokre masz kolanko. Co to się stało? Zahaczyłaś chyba jak wchodziłaś, tak? Okej.
Tak mocno.
Tak mocno, deszczyk padał, tak? Jednak nie jest tak ciepło, jak myślałam. Myślałam, że jest cieplej.
Na, na rączkę, bo mnie buba boli.
Tam nie masz buby, ty tylko sobie gumek tyle założyłaś, wiesz? Tam nie ma buby.
Pokażę ci bubę, który.
Gdzie ty tam masz bubę?
Zobacz, jak mi się zrobiło.
Tak? Matko.
Muszę założyć.
Dobra, jedziemy do pani doktor? Wyszłyśmy już od pani doktor, byłyśmy jeszcze w aptece. E, Wiktoria nie jest chora, tylko zrobiły jej się jakieś krostki takie tutaj gdzieś wokół ust i ja jej zawsze czymś to smarowałam, to schodziło, ale znowu wychodziło, także stwierdziłam, że już pora, żeby pani doktor to zobaczyła, żeby właśnie przyjść z tym do lekarza. Dała nam pani jakąś maść na receptę i powinno to już załatwić ten problem, także za chwilkę wracamy. Byłam jeszcze z moją mamą, moja mama na chwilkę gdzieś tam wyszła, także czekamy, tak? Czekamy cierpliwie i może pójdziemy jeszcze do sklepu i wracamy do domu. Tak sobie tutaj do Was rozmawiam i nagle słyszę jakąś melodyjkę, zaglądam w telefon, a tu coś takiego. Ja w nic nie gram, nie wiem jak mi to wyskoczyło, e, także Paweł, jeśli to oglądasz, to o co tutaj chodzi?
Wiktoria mi zasnęła w aucie po drodze, jak wracaliśmy do domu, także od razu jak wróciliśmy, przełożyłam ją do łóżka i już jakiś czas śpi. Ja posprzątałam w kuchni i e, przyszłam tutaj właśnie na górę. Alanek troszkę tak, e, no coś tam sobie postękiwał przez sen, więc myślałam, że nie będzie spał, ale jednak e, odłożyłam go tam do tej dostawki i śpi, póki co śpi, więc chyba już jednak zasnął twardo i <laughs> na razie jeszcze będzie sobie ucinał drzemkę, także ja sobie tutaj tak na chwilę zasiadłam, wzięłam sobie swoją kawę, dzisiaj pierwszą i e, chyba jedyną, czasem piję jedną, czasem dwie, ale no dzisiaj już chyba zostanie ta jedna, już tak bardzo e, pragnęłam tej kawy, bo e, rano nie wypiłam. E, I w tle tutaj mam swój serial dzieciństwa. E, ciekawe, czy ktoś z Was oglądał ten serial, czy w ogóle go pamięta. On właśnie jest tutaj emitowany w szóstce, na tym szóstym kanale, programie. I czasami tak jakoś nawet, nie wiem, jak coś sobie sprzątam, robię, to lubię, żeby tam w tle, nie wiem, ten właśnie serial był włączony. Mam ochotę coś konkretniejszego obejrzeć. Może macie jakieś propozycje na Netflixie, to polećcie mi coś, bo teraz będą dłuższe te wieczory, coraz um, szybciej robi się ciemno, także może będę miała więcej tego czasu na e, oglądanie czegoś, bo jednak no całe te lato, co spędzałam do takich późniejszych godzin na dworze z Wiktorią, e, ona nie była chętna, żeby wracać szybko do domu, także spędzałyśmy większość czasu na dworze. No a teraz wiadomo, no ona wcześniej, e, wcześniej też chodzi spać, wcześniej się kąpie, no i już tak jak się robi szarawo, no to e, siedzimy w domu, także fajnie by było coś pooglądać, ale coś takiego właśnie, e, coś fajnego. Polećcie coś, jeśli oglądacie. Czy wasze dzieci też tak bałaganią? Bo ta mała damulka co chwilę czymś innym się bawi, tylko zapomina sprzątać, tak? Zapominasz sprzątać poprzednich zabawek, Wikusia. Chodź mi tu pomóż. Ułożymy te puzzle, tak? Nie stawaj na to. Ułożymy te puzzle. Powyciągałaś wszystkie naraz, ale nie ułożyłaś. Już poszłaś po następną zabawkę. Ułożymy?
Mhm.
No to super. Co tu mamy?
Mhm.
Co tutaj mamy? Ja sama nie widzę. Tu jest jakaś kuska. Tak, masz tą kuskę tutaj chyba, tak? Tutaj? Gdzie jest reszta?
Nie tu.
Tak pomieszałaś wszystkie. Z każdej jednej strony powyciągałaś. A kto to tak popisał? Wikusia? Kto tak popisał?
Tato.
Tato tak popisał?
Tak.
Aha, naprawdę?
No.
Ojej, a to nie ty przypadkiem?
Nie.
Aha, to tato.
Tato.
Rozumiem.
Mama, mama, mama.
Wyszłam na kilka sekund, pozbierałam najpierw te książeczki, wyszłam na kilka sekund, wracam i one z powrotem są na podłodze. Co to, Wikusia, jest? Czemu książeczki są na podłodze?
Tak.
Dlaczego? A co to jest? Co mówiłaś, że co są to twoje?
Książeczki. A co z nich zrobiłaś?
Wysypam.
No, ale co z nich zrobiłaś?
Ech, pokaż mnie.
Przed... Ale to nie widać ciebie od przodu. Przed chwilą powiedziałaś, że to są jej schody, tak? Mówiłaś, że to są twoje schody. Twoja wyobraźnia mnie zadziwia czasami. Tęskniłaś za tatą? Tak? Wrócił tato z pracy?
Tak.
Jak bardzo się cieszysz?
Tak mocno.
Tak mocno. Przytulisz tatę?
Tak.
Taki mamy dzisiaj leniwy dzień w domu, bo chyba zapeszyłam. Mówiłam, że Wiktoria nie jest chora i że jedziemy do lekarza tylko z inną przyczyną. Tak nagle po drzemce jak się obudziła, to miała jakiś lekki katar. Teraz troszkę jakby jej przeszło, ale no pewnie się rozwinie. I ja też jakoś tak dziwnie się dzisiaj czułam, jakaś taka bardziej zmęczona, otępiała. Także no nie wiem, czy jakiś sezon chorobowy się u nas nie zaczyna. Mam nadzieję, że jeszcze nie, ale zobaczymy, jak się będę czuła wieczorem, no i jutro. Mam nadzieję, że to nie jest jeszcze żadna grypa, ani żadne przeziębienie, że to po prostu, nie wiem, jakiś <laughs> spadek energii. No, także dzisiaj tak się tylko pobawimy w domu. Jutro może spędzimy trochę czasu więcej na dworze, bo przyszły tydzień od poniedziałku ponoć, tak przynajmniej u mnie pokazuje pogoda w telefonie, że ma być taki naprawdę chłodny, ma być dużo deszczu, po kilka tylko stopni w dzień. No, także taka bardziej jesienna pogoda się zrobi. No, ale zobaczymy, jak będzie. Byliśmy ostatnio z Pawłem w Pepco, ale w innym niż te, do którego zawsze jeździmy. Te jest trochę bardziej oddalone od nas i tam była właśnie taka ładna kolekcja jesienna z tymi rzeczami właśnie, te takie organic cotton. Bardzo lubię rzeczy właśnie z tej bawełny organicznej z Pepco, bo fajnie się sprawują i w ogóle jakieś takie zawsze są ładne. I tutaj mamy taką bluzę dla Wiktorii, to jest rozmiar chyba dziewięćdziesiąt dwa, w takim brązowym kolorze, no taki brązowy, kamelowy, troszeczkę inaczej on tutaj wygląda, bo tutaj od okna trochę tak prześwietla, ale bardzo ładna bluza. Były jeszcze w odcieniach takiego różu, jasnego różu, taki trochę pudrowy róż, ale trochę dużo Wiktoria ma tego różu już i dlatego odpuściłam, chociaż nie wiem, czy jeszcze po nią nie wrócę, bo naprawdę była ładna w takim stonowanym kolorze, pasowało tak na jesień. Taka bluza kosztowała siedemnaście złotych. No i nie wiem jeszcze, jak się będzie nosiła, bo dopiero właśnie zaraz pójdzie do prania i zobaczymy, jak ponosi. I wzięłam jeszcze taką bluzkę, chyba no wręcz w takim samym, tak, to jest chyba ten sam kolor, ale bardzo ładny, jesienny i taka bluzeczka też na pewno jej się przyda. Może nawet do spódniczki, do takiej spódniczki, właśnie ma taką z Pepco, um, taką jakby z tiulem, coś takiego, więc może będzie fajnie do niej pasowała. I to jest właśnie też ta e, bawełna organiczna i taka bluzeczka kosztowała piętnaście złotych, też rozmiar dziewięćdziesiąt dwa, chociaż mam wrażenie, że te rozmiary um, właśnie dokładnie z tej kolekcji, z tej bawełny organicznej są troszeczkę większe niż z takiej, niż Te zwykłe właśnie takie z Pepco rzeczy, właśnie z tą taką e, zwykłą metką, ale no nie wiem, może tak mi się tylko wydaje, ale naprawdę ładny odcień. E, ale jeszcze muszę zobaczyć do tego naszego Pepco, do którego zawsze chodzimy, może tam też są jakieś nowości. E, no i jeszcze dwupak takich bluzeczek, też całkiem fajne, bo takie e, jesienne kolory, takie bordo, mm, jakieś ptaszki, myszka i druga tutaj też z takimi myszkami, listkami. E, no, takie bluzeczki to też zawsze na co dzień po domu się przydają. I te to nie wiem nawet ile kosztowały. dwadzieścia złotych, dwadzieścia złotych za dwie, no bo to są te takie tradycyjne pepkowe rzeczy. Przyszłam do kuchni po jakieś owoce, bo my z Wiktorią zawsze, w zasadzie codziennie lubimy sobie coś tam przegryźć. Weźmę, wezmę może sobie jakąś gruszkę, nektarynkę, banana i tak sobie jeszcze przed kolacją coś tam podziubiemy. E, mamy godzinę już tak około osiemnastej, ale jakoś jest tak ciemno. Zapaliłam e, chyba wszystkie światła w kuchni, ja i tak mam wrażenie, że jakoś tak, nie no, jest w miarę, ale bez tych świateł naprawdę jest już tak dosyć szaro. Nie wiem, czy to dzisiaj jest taki jakiś pochmurny dzień i e, jest tak ciemno, czy już tak po prostu będzie, ale jakiś taki dzisiaj ciemny dzień. Mamy już kolejny dzień, ja się właśnie zabrałam za montowanie tego vloga i zobaczcie, jak leje. Nie wiem, czy to jest tak widoczne e, jak u mnie tutaj przez te okno, ale no mega. Miałam dzisiaj spędzić więcej pogo- Boże, miałam spędzić więcej czasu na dworze, tak jak Wam wczoraj mówiłam. No to chyba jednak nie spędzę. Mega, po prostu nie spodziewałam się takiego deszczu. Liczyłam na taką jakąś, nie wiem, cieplejszą dzisiaj pogodę, no ale trudno. Ja się z Wami wczoraj nie pożegnałam, więc przychodzę zrobić to dzisiaj. Jestem totalnie nieumalowana, rozczochrana, ale ja mam dzisiaj dzień sprzątania, jest piątek, także mam taki dzień mopa, odkurzacza, wycierania kurzy i nie opłaca mi się <laughs> totalnie malować, tym bardziej, że widzicie, jaka jest pogoda i raczej nigdzie dzisiaj nie wyjdę, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Widzimy się w kolejnych, trzymajcie się, buziaki, pa!